Moi drodzy, mamy to!
Mamy gwiazdkę!
I z tej okazji otworzymy dzisiaj największy kalendarz adwentowy w kształcie choinki X X L!
W zeszłym roku zostawiliście pod filmem czterdzieści pięć tysięcy łapek w górę.
I ponad półtora miliona wyświetleń, więc mamy nadzieję, że dzisiaj zadziała magia świąt i jakimś cudem uda nam się pobić ten rekord. Więc zostawiajcie łapki, subujcie kanał i koniecznie pochwalcie się w komentarzu, co dostaliście pod choinkę, bo zapewne siedzicie teraz przy stołach na Wigilii z całą rodzinką, więc pozdrawiamy rodzinki, albo jesteście już po Wigilii i jesteście sami, no to my wam chętnie potowarzyszymy.
Hej, hej. A przy okazji otworzymy dwadzieścia cztery prezenty.
Same się już nie możemy doczekać, żeby zobaczyć, co jest w środku, więc zaczynajmy!
Zaczynajmy!
Czym byłby odcinek bez zagrania w trzy po trzy? <laughs> Musimy ustalić, która z nas zaczyna pierwsze okienko. trzy po trzy! Ja!
A, czyli ty zaczynasz, tak?
<laughs> Tak!
Okej.
pierwszego grudnia. Sprawdźmy, co tam jest. Okazuje się, że jedyneczka jest na samym dole i z tego, co widzę, to ona jest turbo wypchana.
Tak, ona sama wypada z tego okienka.
Więc to będzie giga duży prezent.
Zobaczmy. Uuu, co to śnieg?
O, co to ma być? Czy to jest sto kilo sztucznego śniegu? O kurcze.
Pomogę ci.
O kurcze, co to ma?
Ile tego?
To jest jakaś ozdoba dmuchana.
Trzeba to napompować.
O, to jest chyba wielka dmuchana kula, zobacz! W której będzie padał śnieg.
O wow! Trzeba to napompować.
Musimy to nadmuchać. <laughs> O, wow!
Wow!
O Jezu, to jest pan Mikołaj z panią Mikołajową na biegunie północnym. Nie no, to jest giga słodkie, oni się jeszcze trzymają za rączki.
Ej, zazdro, nie?
I tu jeszcze się świeci. My mieliśmy dużo dmuchańców.
Tak.
I w zeszłym roku też w kalendarzu adwentowym były dmuchańce, ale takiego dmuchańca jeszcze nie było.
I jeszcze nie widziałam takiego na oczy w ogóle nigdy. Nie wiedziałam, że coś takiego istnieje.
dziesięć na dziesięć prezent.
Wow!
O, Jezu, jaki klimacik!
Kolorowo!
Te światełka kolorowe, mi się to kojarzy mega z dzieciństwem. Ja przy tym mogę zasypiać.
No. To może wejść sobie to do sypialni.
Koniecznie.
No to teraz moja kolej.
Dwójeczka.
Uwaga. O, wow, to jest świąteczny kubeczek na czekoladę gorącą.
Ale zobacz to. On się świeci!
To jest idealne na jarmark na przykład, jak będę szła.
Na gorącą czekoladę.
Tak! Jaki ładny.
Mm. Zazdroszczę.
Dziękuję, Mikołaju.
W zeszłym roku był kop, to w tym roku też musi być.
Popsujesz święta.
Raz, dwa, trzy.
Trzymaj kalendarz, Jagoda. Ale się udało! Powiedz tylko, czy żyjesz.
Ale zarąbała!
Ale co tak nisko? Ty w zeszłym roku to kot był tam na górze.
Pana to. <laughs> O nie!
<gasps> Co to?
Nie gadaj, że to...
To jest czapka? To jest czapka. Grająca czapka. Ej, w zeszłym roku była taka z Mikołajem.
Tak! Tylko że chyba była inna piosenka.
No, a teraz jest bałwanek. On otworzy zaraz tam okienko.
Trzeba będzie nim otworzyć jakieś okienko.
<laughs> Oj, tak.
Mega top! Zostaję w tym.
Teraz moja kolej. A wiesz, co jest najlepsze? Że uświadomiłam sobie, że mam czwórkę, szóstkę i dwudziestkę czwórkę.
Mm.
Tak mi się wydaje, no bo cztery, to później pięć, ja sześć.
No tak, bo ja mam jedynkę, to ty masz dwadzieścia cztery.
Tak!
Ale fart.
Czyli tak naprawdę nie przegrałam, tylko wygrałam te trzy po trzy. <laughs> No dobra. Uśmiechnij się, masz pełno okienek do otworzenia.
No dobra.
Eee, otwieramy czwóreczkę.
Dawaj. O, z łokcia go?
No. Co to jest? Jakieś plastry?
Popit. Popit sheets. To jest rolka y, po prostu folii bąbelkowej do odstresowania się, żebyś...
Co ty gadasz?
Tak, żebyś mógł sobie postrzelać.
Nie mogę tego otworzyć. Aha, i w ten sposób, że to się tak wyciąga.
Tak, wyciągasz sobie po...
I masz po kawałeczku.
Tak, i sobie strzelasz. Jak czekasz na wigilijne jedzenie.
To mnie odstresowuje. Tak.
Na wigilijną wieczerzę, jak mama gotuje z babcią w kuchni, to ty siedzisz
I pykasz.
To coś takiego wymyślił.
i pykasz.
Kocham go.
No kurde, to jest mega satysfakcjonujące.
Za ten pomysł, naprawdę. Ja daję tu dyszkę na pewno.
Fajne. A ja sobie właśnie uświadomiłam, że będziesz miała też Mikołajki, więc będziesz miała wszystko co najlepsze.
No tak.
No dobra, teraz moja kolej. Piątka. Wow! O, czy ja coś zepsułam?
Tak, bombka spadła z choinki, ale to nic. Co ty tu masz?
Czy to jest świąteczne mydełko z diodą L E D i efektem dźwiękowym? Jak? <gasps> Śpiewa!
Ja też chcę.
A jak ładnie pachnie truskawkami.
O tak, jakbyśmy były w jakiejś krainie cukierków.
I rozumiecie to, że za każdym razem jak myjecie rączki, to yy, świeci wam jak choinka i śpiewa świąteczną piosenkę?
Super to jest.
To aż chce się myć ręce. <laughs> Ja tego będę używała w wannie do kąpieli. <laughs> Mega! dziesięć na dziesięć. Kolejny prezent dziesięć na dziesięć.
Mikołajki!
A bierz sobie te Mikołajki, a ja jestem największym bałwanem dzisiaj.
Zaraz zobaczymy.
<laughs> Kolejny dmuchaniec?
Tak? Co to będzie?
Nie. Święty Mikołaj.
Święty Mikołaj na Mikołajki, no tak!
Czekaj, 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 czekaj. Jakaś dziura.
Co?
Że się wchodzi.
Nie!
<laughs>
Nie! Nie!
To ty będziesz świętym Mikołajem. Ja jestem bałwanem, ty będziesz świętym Mikołajem.
Po co były mi te Mikołajki? Chcecie zobaczyć mnie w tym Mikołaju?
Dobra, dmuchamy.
To zostawcie łapkę.
To oczywiście, że chcę.
Ej, Mikołaju, Mikołaju, uspokój się, uspokój! <laughs> Mikołaju!
Mikołaj!
Ja wiem, ja wiem, że ona jest lekka, ale nie aż tak, uważaj.
Trzymaj mnie!
No i co, byliście kiedyś na baranach u świętego Mikołaja? <laughs> Spróbuj tylko się wywrócić, to się wąsa urwę.
Mikołaj mnie będzie trzymał przez cały odcinek teraz na baranach.
<laughs> Ale masz fajnie. <laughs> Zazdroszczę. Kolejny prezent dziesięć na dziesięć. Ja nie wiem, ten kalendarz w tym roku rozwala system.
O.
<laughs> A teraz numer siedem. Ej, coś małego.
O! Coś małego, ale może fajnego.
O, pan ciastek!
Pan ciastek!
To jest pan ciastek! Moje kolorowe guziczki, tylko nie moje kolorowe guziczki! Nie, nie guziczki! Nie moje lukrowane guziczki!
Więc gadaj, gadaj, co wiesz!
<laughs> Ale jeszcze takiego dużego to nie wi- Oddawaj to.
Ja też nie miałam takiego ciastka nigdy.
Jagoda jest największą fanką pana ciastka, a trafiło na mnie.
Uwielbiam ciastka. No.
<laughs>
Mikołaju, przynieś mi ciastko pod choinkę, jak coś.
Ale on jest giga wielki. Ja nigdy nie widziałam takiego pierniczka dużego.
Fajny.
Będę miała do kawki.
Smaczny pewnie.
Spróbuj wejść mu na barana. O, uwaga, zdjęcie rodzinne! Na barana w świątecznym klimacie.
O, jak pachnie. Odgryzłaś mu głowę, ty! Przynajmniej nie pozbawiliśmy go kolorowych guziczków. Wygimnastykowany ten Mikołaj.
Uhu!
Jak to wygląda? Dobra, numer osiem.
Uwaga. Ej, są dwa. Jest...
O, to jeden dla mnie jest pewnie.
Co? Na pewno?
Co to jest? To mi Jerry.
Dobra, pozwalam ci otworzyć.
Dziękuję. Jakie ładne pudełka. Kubeczki! Czy to są świąteczne kubeczki? O Jesus, jakie piękne!
Kubeczki to ma i Jerry'ego!
Ej, one idealnie pasują do naszego domu.
Ty masz czerwony, a ja mam niebieski.
Czarny.
Czarny.
Ej, mega top. Można w tym pić świąteczną herbatę.
Albo czekoladę gorąco.
Numer dziewięć!
Jak ty to szybko robisz?
Co to jest?
A, Mikołaj się zmęczył jak coś.
Sweter jakiś?
Poszedł rozdawać prezenty innym.
<laughs> Więc czekajcie na niego. Dobra, to jest jakiś sweter świąteczny.
Uuu. Co taki wie... <gasps> Dwie głowy!
Nie gadaj!
Dwie głowy!
To jest podwójny świąteczny sweter!
Dawaj, ubieramy go.
A, jest tylko jeden rękaw? I co z drugą ręką musimy zrobić?
Co jest? <laughs> Widziałam to zawsze tylko w filmach.
Ja też. I to amerykańskich.
To jest e, sweterek dla zakochanej pary.
O tak.
A co ten Mikołaj tutaj robi?
Co on tam robi?
Skibidi ram pam pam?
Czy on siedzi na kiblu?
Tak!
A tu?
Co? A tu się kąpie pani Mikołajowa w wannie!
Oni są w łazience. Czy my im przypadkiem nie przeszkadzamy? <laughs>
Mikołajowi na pewno.
O nie, to jest piękne! Ale memiczny sweter. Można w tym oglądać świąteczne filmy.
Tak. Otwieramy teraz moją dziesiątkę.
<laughs> Dobra.
Więc chodź.
Nope.
No chodź. No chodź! Ja chcę prezent!
Nie! No dobra.
Czekaj, czekaj, czekaj. No.
Ja nie wiem, jak stanąć!
Tutaj stój, a ja będę otwierać.
No dobra.
Uwaga, czary mary, żeby było coś fajnego. Nope. <laughs> No weź, daj mi otworzyć.
No dobra.
Raz, dwa, trzy. Uważaj! Co to jest?
Co tam? O nie, co?
O, świeczka z joystickiem!
Czekaj, pokaż. Zapach psich łapek.
Pokaż, pokaż. Co? Aha!
O, ale ładnie. Popcorn, jak karmelowy popcorn.
O wow!
Mega.
Jak lody!
A czy to jest świecznik ze świeczką z kotkiem, który ogrzewa łapki sobie przy świeczce?
Jaki słodziak!
Coś tam jeszcze jest.
No właśnie widzę, że coś tam jeszcze jest. Uwaga! Kalendarz pomeranianowy.
I jest na każdym miesiącu nowe zdjęcie Pomeraniana?
O, zobacz! I wszystkie będą wyglądać jak joystick.
Jaki słodki! Jakie piękne!
Kolejny joystick.
Najlepszy kalendarz na świecie!
I kolejny joysticzek. I bunia.
Kocham ten prezent! To był najsłodszy prezent.
Piękne to jest. I jest kotek, i jest piesek. Dobrze, weź sobie już tą świeczkę. Ja będę miała kotka i kalendarz.
Jedenaście!
Jeden, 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 jeden.
Jedenaście to jest moja szczęśliwa liczba, więc mam nadzieję, że mnie nie zawiedzie. Uuu, ja już widzę, a wy nie.
A ja nie. Co to?
Czy to jest maskotka reniferka?
Renifer?
O, jaki słodziak! Czy, wy... Czy ty to widzisz, że on ma nawet takie ubranko, jak my mamy obrusy i wszystko?
No, identyczny kolor jest.
Dobra, uwaga, bo tutaj jest przycisk. Ja już się boję, co on będzie robił. Czy on będzie chodził?
Śpiewał.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one Open sleigh, hey, jingle bells, jingle bells.
To się nie kończy.
Czekaj. Open sleigh. Jest tam!
Dwanaście!
Na tym jest gwiazda. Jak ty chcesz tam wleźć?
Pomożesz mi.
Koszyczek?
I podzielimy się prezentem.
<gasps> Deal. <laughs> Dawaj.
Uwaga.
Raz, dwa, trzy! Wow! Jakieś wiaderko!
Patrz, co ja mam!
Haribo Marshmallow Cocoa Balls?
Tak!
Co? I nigdy czegoś takiego jeszcze nie widziałam.
Pożyć. O, tak. Powąchajmy.
To jedno. Jezu, jak to piękne!
Kokosem!
Ale to jest dobre. Ja nigdy w życiu czegoś takiego nie jadłam.
Mm.
Słodkie, kokosowe, mięciutkie.
Ale mocno kokosowe, nie?
Ja bym to wrzuciła do cappuccino.
No dobra. To będziemy jeść to przez całe święta. trzynaście jest pechowy.
Bałwan mi powiedział na ucho, że chciałby otworzyć okienko, więc ja muszę teraz go zatrudnić.
E, wyżej, wyżej! Dobra, dobrze!
Ej, bałwanie, bałwanie, bałwanie! No ja, jak on tam wlazł?
Dobra, już wylazł. Bałwan, ty masz patrzeć, a nie.
Już więcej cię nie włączę.
No chciał nam uciec.
Serio? Po coś takiego? Co to ma być? Ugly sweater winner. No świetnie. Medal za najbrzydszy sweter.
Czyli będziesz mogła go wręczyć na gwiazdkę komuś.
Tak! Normalnie mamy medal za najbrzydszy świąteczny sweter.
Ej! Ale jaki ładny, jaki kolorowy.
Ej, to jest fajne, można zrobić taką świąteczną tradycję, że co roku na przykład w pierwszy dzień świąt ubieramy świąteczne, brzydkie swetry i kto będzie miał najbrzydszy sweter, robimy głosowanie, dostaje ten medal i będzie co roku kto do kogoś innego trafiał.
No. Jestem na tak, jestem na tak.
Teraz ja go zakładam.
Chyba bałwan.
Ba- bałwan, bo to on otworzył to okienko.
No, <laughs> jakoś tak. czternaście.
Twoje.
Eee! Czy to są te...
Tak.
Tak. <laughs>
Sour gel! O nie, to jest kwaśna edycja. To twoje okienko! To twoje!
Ej, ja się z tobą podzieliłam prezentem.
No dobra, zrobię z tobą challenge.
No.
To są te kwaśne soczki w kształcie owoców, e, które się przegryza i nie wiadomo jaki jest smak w sumie.
Tak. Dobra, częstuj się.
Ja biorę różową.
Aha, to ja może zieloną. Jak święta.
O nie! To nigdy nie wiadomo, jak ci to wybuchnie. I czy się nie zadławisz.
Dobra, uwaga. Weź mnie nie stresuj! Po prostu to zróbmy.
Na, na raz, dwa.
Mm. <laughs> Mmm, nie jest wcale kwaśne.
To nie, nie jest kwaśne i nie pękło.
I niedobre.
Jeszcze jedno?
To jakiś psikus był.
Dawaj, ja teraz niebieskie.
Może cytrynkę.
Może który jakiś jeden jest kwaśny.
Dobra, ja wezmę cytrynkę.
Mhm.
Raz, dwa, trzy. Nawet tego nie spróbowałam.
A ja mam teraz kwaśne! <laughs>
W ogóle nic mi nie wleciało do buzi.
Ja mam teraz kwaśne! I to jest galaretka jakaś, a nie soczek.
Ja nie. Ze mnie się leje.
O fu! A chociaż kwaśny jest?
Nie.
Czyli mi się trafiło.
To był jakiś psikus dla nas. Rózga taka.
No, od Grincha.
No.
Gdzieś tu jest Grinch. Dzień piętnasty, otwieranie kalendarza. Co jest?
O!
Czemu to jest takie twarde? Aha.
Ej, znowu coś fajnego.
Znowu jakiś fajny prezencik. Nie gadaj, że to jest ta świecąca latarenka, o której ja marzyłam.
Ty masz same gadżety fajne.
Patrz na to!
Czy znowu ci śpiewa?
I w każdym jest inna piosenka. Let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow.
szesnaście, czyli mój dzień urodzenia i na kalendarzu na koszulce jest Milka właśnie jeszcze w tym okienku.
Może akurat tutaj ją włożył ktoś.
Milka, jesteś tam? Halo? Uwaga! Nie ma Milki, ale jest
Piesek! To, że to akurat...
Czekaj! Muzyczka jakaś leci.
Czy to jest Shiba w ogóle? To jest chyba Shiba, nie?
Tak, ale czekaj.
Różne piosenki śpiewa.
A zatrzymaj. Bo jeszcze tutaj ma guziczek.
To jest w ogóle plecak!
O nie, to ja teraz w szkole to będę gwiazda.
Nie no, Jagoda... Jagoda wraca do szkoły jutro. Z takim plecakiem ona musi się pokazać w szkole. No czajcie to?
Jaki fajny.
Także rodzice, jeżeli wasze dzieci chcą pieska, a nie możecie mieć pieska, no to zawsze możecie mieć takiego.
Tak.
Też szczeka.
Uhu.
Już nieźle podziurawiliśmy ten kalendarz.
No.
A był taki ładny.
Mało zostało.
Amerykański. Dobra, to co teraz z kolanka w siedemnastkę. Aaa! Boże, co to jest?
Nie.
To jest jakaś...
Włosy jakieś.
O nie...
Peruka to jest.
Czy to jest fryzura tej dziewczynki z Grincha?
Zabieramy bałwana.
Nie gadajcie, patrzcie, to jest fryzura tej dziewczynki. A mi zawsze mówią, że wyglądam jak ta dziewczynka z Grincha, bo mam różowe policzki i zawsze się ze mnie śmieją, więc proszę bardzo.
Idealnie. Jeszcze Grincha brakuje.
Powinna mieć jeszcze chyba piegi, nie? Dobrze wyglądam? Dobrze to założyłam?
Petarda. Uśmiech. No, pięknie.
Wpadłyśmy na świetny pomysł. Pewnie pamiętacie moją legendarną glebę z zeszłego roku, jak otwierałam kalendarz.
Popsujesz święta.
Raz, dwa,
Trzymaj kalendarz, Jagoda.
Ale się udało! Powiedz tylko, czy żyjesz.
Ale zarąbała! Teraz tak się akurat złożyło, że mamy na tym samym piętrze swoje kolejne numerki.
Okienka!
Ty masz osiemnaście, ja mam dziewiętnaście. Więc musimy na raz, dwa, trzy skopa je otworzyć. Co ty na to? Co? Tylko bez gleby tym razem.
No dobra, postarajmy się.
Okej.
Na raz, dwa, trzy!
Raz, dwa,
W tym roku uratowałyśmy święta!
<laughs> Prawie, prawie leżał. O nie, on się rozkraczył.
Dobra, uwaga. Ale wszystko jest w porządku, wszystko jest w porządku.
Dobra, otwieramy swoje prezenty.
Spokojnie.
Ważne, że nie było gleby.
Ja mam popcorn! Do filmów, do Kevina samego w domu.
Co? Jaka butla popcornu!
Ja muszę otworzyć.
A co u mnie się dzieje? Kubeczki do espresso świąteczne, takie mini, mini, takie, ale mini, takie naprawdę. I jeszcze taki mini ciastek. I jeszcze taki z kokardką.
Ej, ona ma dużo prezentów.
I do tego, co tu jeszcze mamy? Pojemnik na pierniczki.
Ale ładny.
Czy w środku są pierniczki?
Ciastki!
W środku są pierniczki!
Czyli mamy popcorn i pierniczki do y, oglądania filmów świątecznych.
Mhm. Musimy dzisiaj obejrzeć jakiś świąteczny film.
Koniecznie.
Dobry ten popcorn?
Mhm, bardzo.
Chcesz?
Mm. Bardziej na słono.
Mm.
Pyszny jest.
O, dobry!
No.
Czekaj, ja wiem, jak to trzeba zrobić. To trzeba zrobić tak.
Oddawaj go. Dwudziesteczka.
No.
Eee, czapka.
Kolejna czapka.
Jaka długa!
<laughs> To jest chyba najdłuższa czapka Świętego Mikołaja na świecie. Mega. Możesz zakręcić pomponem. <laughs> Ła! Próbowaliście kiedyś wybić okno bombką?
Ech.
Bo ja zaraz spróbuję.
Grinch pewnie tak.
Raz, dwa.
O, udało się!
Mamy to! Ej!
O, ej, znowu masz coś do pompowania!
Nie gadaj, że to jest y, dziadek do orzechów, który jest misiem jednocześnie. Ja nie wiem, co ja udekoruję tymi wszystkimi <laughs> rzeczami.
Salon, sypialnia.
Jaki on jest, on jest wyższy ode mnie, ziomek. No cześć.
No, jest wyższy od nas. Ode mnie też.
Zobaczcie, on się świeci. To jest kolejny kumpel do naszej dmuchanej kolekcji.
Piękny.
Mamy bałwana, mamy Mikołaja, nie pamiętam, ciastka mamy, więc w przyszłym roku po prostu zrobimy ogród świateł w naszym domu.
Ciastka.
<laughs>
Uwaga.
Pomponem walisz? Ale nie we mnie, no.
Pomponem.
Ała, no! <laughs> Wiecie, jak to boli? To jest twarde!
Raz, dwa.
<laughs> Najpierw trzeba trafić.
No nie mogę trafić.
No patrz, zaraz ja dostanę znowu.
O, dobra. Idzie. Idzie. To trzeba delikatniej.
To nic nie ma chyba.
Ej!
Jest coś. Aaaa! Kalendarz adwentowy w kalendarzu adwentowym?
Kalendarz czupa czupsa.
I masz tak, mentosy, czupa czupsy, tutaj jakieś gumy balonowe, tutaj masz cukierki, tutaj bransoletkę.
Ale czekaj. My musimy go zjeść. Yy...
Dzisiaj.
Tak.
Całego!
Całego!
Razem z popcornem i pierniczkami! <laughs>
Juhu!
Powoli dobiegamy do dwudziestego czwartego grudnia. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, a ja otwieram swoje ostatnie już okienko na dzisiaj! Nie wierzę w to.
I jakaś maska.
To jest karp.
Tak. No, musisz zmienić swój imidż teraz.
Dlaczego akurat na mnie trafiły?
Trzeba przygotować karpia na święta, tak? dwudziesty trzeci.
No dzień dobry, maleńka. Nie chciałabyś się ze mną wykąpać w wannie?
Ale... Przestań! O nie! Co to ma być?
Możemy się zaprzyjaźnić.
No może jednak nie?
Powiedz tacie, żeby mnie wypuścił.
Zjem cię na kolację!
Ostatnie okienko!
Ostatnie okienko!
Trzeba to jakoś zrobić tak, wiesz, tak mocniej.
Czyli znowu skopa?
Jakoś inaczej. Nie, dawaj z główki.
Z główki?
<laughs> No.
Dobra.
Raz, dwa, trzy!
Świąt nie będzie!
O nie, Grinch! Nie, zostaw, ty jesteś dobry, ty jesteś... Nie!
Tobie serca ochotnego, Boże, chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.